Eluwinka, to jest Rafinka. Dziś z filmikiem yy, otwieram, ale zanim wam wytłumaczę, o co w tym filmiku chodzi, zapraszam na mojego Instagrama i TikToka, Instagrama mojej siostry i TikToka mojego, mojej siostry. Zaraz zobaczycie, jakie mam zestawy. Okej, najpierw otworzymy sobie tego slajma, tą piankę. Jest on, tutaj są w ogóle zapachy tych pianek. Ja mam akurat winogronową, więc tutaj yy, oczywiście produkt nie jest do spożycia, ponieważ to jest yy, slime. Dobra, otwieramy. Jest na taki suwak. Uuu.
Pokaż to tu.
Pachnie, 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 pachnie już. Uj. Ale fajnie zapakowane. Uuu, ale, ale duże, myślałam, że to będzie trochę mniejsze.
Powąchaj to.
No, a powąchaj to. O!
<laughs> No się mi to zostało.
Nikolina, sorry. Dobra, to. Okej, mam już wszystko pod kontrolą <laughs> i jest to fajna pianka, <laughs> ale nie jest jakoś taka, o wow, ale fajny, owocowy, znaczy fajny jest, ale trochę się klei, więc daję mu od jeden do pięciu taką czwóreczkę.
To mogę sobie go wziąć?
Tak.
Dzięki, daj.
<laughs> Dobrze, zabieramy się za następny zestaw.
Cztery.
Okej. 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 Mamy tutaj slajma, otwieramy go, nie przedłużamy. Uuu. Różowy, oczywiście mój ulubiony kolor. <laughs> Co ty robisz? Takie, takie góry. Dobra.
Jak to pięknie wygląda.
Dobra, dawaj. Co ty tutaj się bawisz? Co? Zawsze, jak robiłem właśnie takie slajmy z tych zestawów, z tego slime D I Y, to właśnie były takie proszki. Nie wiem, czy ktoś właśnie robił takie slajmy. A teraz mamy takie coś. Nie spodziewałam się, naprawdę. Po skończonej zabawie, ale jak to się robi w ogóle? Okej, ja nie wiem, jak to zrobić. Ja naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Czy to już jest slime? Chyba tak.
No po prostu go dmuchasz.
Chyba tak.
Jak słyszycie jakąś rozmowę, to moja babcia rozmawia.
Z wujkiem.
Tak, bo po prostu... Tak, to jest slime, normalny slime. O Jezu, myślałam, że będziemy robić. I będzie króciutki filmik, ale fajny, śmieszny, zabawny bardzo.
Masz jeszcze słocze pomady na ręku.
No wiem, bo się malowałam. Znaczy, malowałam się z moją Nikoliną.
Widać.
Z moją Nikoliną, z moją siostrą. Bum. On się trochę klei, a może dlatego, żeby...
Pokazuj co do kamery.
No ale jak? Jak on się klei cały? Dobra. Padał deszcz, więc jest piękne. Uuu, piękne okno. Nie, nie jest fajne. Dobra, robimy balona! Zrobimy piękne. Tutaj ogólnie jest kupa, kupa z poprzedniego filmiku.
Ja to już pokazywałam.
A no ale chcę tylko powiedzieć tylko.
Rozwaliłaś mi tu, Serafina.
Co? Oj.
X D.
No nie da się, głupstwo. Hmm, jak się zdenerwuję. Jak to? Oni mają jakieś fajniejsze to. Boże. O, ona tak to trzyma jakoś. Cicho.
Babcia, cicho!
No nie da się, Jezu. Nienawidzę tego zestawu, nigdy nie... Ja zdałam za to dwadzieścia złotych. Moje wszystkie oszczędności, mogłam sobie bułkę kupić. A co ja mam z tą bułką na filmach?
X D.
Boże, jakieś duchy.
Boże, zrobiłam przybliżenie twoją twarz.
Uuu. Nie da się. Jeśli ktoś mi powie w komentarzach, jak to zrobić, takie główienko, tak, takiego balonika, to proszę, dostanie ode mnie spama. Na czymś tam, na Instagramie. Ostrzeżenie. A tutaj było coś napisane, tutaj. Yy, po skończonej zabawie przechowuj slime w szczelnie.
Powiedziałam ci.
Co?
Woda.
No. Dobra, spokojnie, to jest tylko woda. Spokojnie.
No ale wczoraj co się tu wylało? No.
Dobra, Nikolina, trzymaj to, bo ty...
Ojć, Nikolinka.
No.
Będzie można...
Chcecie to zobaczyć?
O!
Ja wam pokażę.
Nie, Nikolina.
Wylałam wodę.
No jak nie zakręciłaś, głupia jesteś, to... Okej, nie wyszedł nam balon.
Chciałam się napić, o co ci chodzi.
Nie wyszedł nam balon, ale zrobię, jak już jest taki um, dziwny trochę odcinek, to wezmę troszkę pianki.
Nie! To jest moja pianka!
Tak. Dawaj piankę trochę.
Zabrałam.
I
Nie.
ułożę to do tego slajma. To będzie pamiątka po filmie.
Nie, po co? Ale to będzie...
To troszkę.
Nie.
I troszkę tego slajma. Żeby, żeby wiecie. Bo może chcę jeszcze zrobić później balona. Dobrze, ja to wymasuję. Ej, fajny! Znaczy, nie chcę się trochę przykleić do tego. Będzie to taka... Um, jak to się mówi, jak co pająki robią?
Pajęczyna.
Pajęczyna. To będzie taka pajęczyna, widzicie?
Co pająki robią?
<laughs> No co pająki robią? No pajęczynę.
Ale to się klei.
No, troszkę się klei i jest niefajne.
Ale...
Dobrze, że tego w ogóle na całość nie dałam.
Ej.
Teraz spróbujmy. Weź na mnie. Teraz spróbujmy zrobić teraz. Z tego.
To na pewno ci wyjdzie.
Boże, babcia, cicho! Ale mi zapachniało winogronem. No nie ma, to jest kit. Yy, znaczy kit, tak, kit. Chciałam powiedzieć hit, ale to nie jest hit, to jest kit. Um.
Boże, jak to pięknie pachnie.
Łaj, no.
Siostrzyczki. No dobra, już kończysz.
No. Dobra, zatrzymaj na chwilkę.
No i co?
Okej, jest tutaj wszystko napisane, Serafinka. Weź masę, ściśnij kciukiem i palcem wskazującym tak, by trochę wchodziła w... z góry. Patrz rysunek poniżej. A! Boże! To będzie tak. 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 Nie. Tak. Tak. I co? Tak? <gasps> Tak, to działa! Już nie. Ona jest bardzo klejąca, dlatego... Tak! Udało się! <gasps> Jednak to jest hit. Polecam. Dałam trochę slajma. Dobry.
Uuu, uu. Fajne. Fajne. Dobra, troszkę się pobawię i do was przylecę. Okej, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że to jest koniec odcinka, ale przygotowałam sobie wodę, wszystko.
Ta, która się wylała.
Tak. Dobrze, i tak, to jest koniec tego odcinka, dlatego że ugryzłam się w język i boli. Więc do następnego odcinka! Bye!